Zostań z nami i zobacz, kto czeka na dom oraz na Twoje wsparcie.
Cześć, witamy w Gajowym Kalendarzu Adwentowym. Dzisiaj jesteśmy razem z kotkiem Pointem. Point jest około trzy i pół letnim kocurkiem. Był prawdopodobnie kotem wolno żyjącym, niestety uległ wypadkowi. Musiał być ratowany w klinice dla zwierząt powypadkowych i z tej kliniki trafił do nas. Point jest cudownym grubaskiem, trójłapkiem. Niestety ma chore serduszko. Pońcik marzy o spokojnym domu, gdzie będzie mieć swój ciepły kącik, ale również marzy o pomocy dla swoich kocich przyjaciół. W naszym pomieszczeniu gabinetowym non-stopa schodzą nam strzykawki, igły, wężyki do kroplówek, które niestety są nam bardzo potrzebne. Także prosimy bardzo o igły. Więcej informacji macie w opisie.